Big city life, me try to get by. Pressure now ease up no matter how hard me try. Big city life, in my heart have no base. And right now Babylon dep on me case. Big city life.
Cześć, witam wszystkich w 20. odcinku Pikselowych Opowieści. Tak, w końcu ta 20 jest. Dzisiaj zajmiemy się budową czegoś takiego. No, zobaczycie. Idziemy, idziemy, już trochę tam zrobiłem, ale będziemy kończyć. A co to za domek mały? Co to może być? Ui. Tak, jak mam ten swój pierwszy kompleks kopalń, to ja tą taką główną kopalnię mam strasznie, strasznie daleko i trochę ciężko mi tam chodzić, chodzić taki kawał, nazbierać trochę tam tych surowców, potem wracać znowu kawał, zostawiać w skrzynkach i tak w kółko łazić. To sobie zrobiłem taką bliżej. Tam już dużo rzeczy wykopałem, teraz będzie nowa. I tutaj tylko trzeba wypełnić teraz. Od razu mówię, że to nie będzie tylko takie coś, że nie wiem, będę kopać tą kopalnię czy coś. Ups. Powiem od razu, że będzie coś innego, fajnego. Nie wiem, czy mi się to uda, ale oby. Oglądałem filmik taki pomocniczy, który powinien pomóc mi to zrobić. Nie będę wam na razie mówić, co to będzie, zaraz zobaczycie. Tylko udekoruję sobie tą spalarnię, przepalarnię, jak to się mówiło, no tam, gdzie będę przetapiać, no. Tylko że tutaj źle położyłem piecyki. Tu, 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 tu i mi zabrakło. Dobra, to później dam. A tutaj będzie magazynek. Tu, du, du, dum. Ej, kurde, będzie trochę niesymetrycznie, jak dam tutaj dwie te. Dobra, dam po jednej. Może być. Tutaj dam sobie oświetlenie. Sorry, że taka budowla taka, no, nie za duża. Taka może łatwa do zrobienia. No ale no, nie... Jakoś tak chciałem to zrobić i to zrobiłem. Tutaj wiem, że jest czerwony proszek, nie chciałem się go wydobywać, ale tak fajnie wygląda przy tych drzwiach. I tutaj te dwa pomieszczenia, zaraz wam powiem. I tutaj lawa była, cholernie trudno było się jej pozbyć i musiałem zalewać wodą, ale taki fajny wzorek wyszedł z obsydianu, jak kiedyś nazbieram dość dużo, to sobie włożę cały sufit i będzie tak fajnie. Dobra, na razie to trzeba tutaj oświetlić, bo nic nie widać.
Dobra. Kurde, też ta ściana z drewna mnie denerwuje, później tutaj też dorobię. I tu robimy takie czary. I no, już wam powiem, że będziemy robić slime'ownię, tak to nazwijmy. Oglądałem ostatnio Minecrafta Polskę, który robił poradnik o slime'ach i dowiedziałem się sporo ciekawych rzeczy o tychże stworzeniach. I dzisiaj spróbuję sobie zrobić taką, nie wiem, farmę, gdzie mi będą się spawnować, żebym mógł sobie robić lepkie pistony i robić jakieś fajne coś. Chociaż jeszcze do końca nie ogarniam tych mechanizmów, bo to jest dość skomplikowane, przynajmniej dla mnie. Ktoś może ogarniać, ja na przykład za bardzo tego nie ogarniam, ale lepkie pistony zawsze się przydadzą, no nie? Zdaje mi się, czy burza jest? Dobra, co mnie to obchodzi? Ta, burza. Dobra, będę kopać. Tak, slimy spawnują się od 16 poziomu albo od 14 w dół, czyli że no dość nisko. Potrzebują dużej powierzchni, dużo miejsca, żeby się w ogóle zespawnować. Są cztery rodzaje. Jeden jest, tylko że jeden jest taki, że jakby to powiedzieć, trzeba mieć haki, żeby go mieć. Tak. Jest mały, średni, duży i ogromny, jak dobrze pamiętam, jak mówił Minecraft Polska. No. I sobie będziemy spawnować slimy, będzie fajnie. Tylko teraz czy to wypali. Ups. Dobra, tak będzie. Dobra, tutaj damy glowstone'a. Coś jeszcze o slime'ach chciałem powiedzieć. Tylko co? Tak, slimy spawnują się na... Nie spawnują się niestety na peaceful. Tak, nie spawnują się na peaceful. Tyle, że jeśli już się nam zespawnują, to możemy sobie spokojnie zmienić na peaceful i nadal będą. Ale grzmi tam na górze. Dziwne, że aż tu słychać. Chwila. Wezmę sobie pochodnie i tak tu jest jasno. No, dość dużo miejsca powinny być. Tak. Później zrobię cięcie, poczekam, może jak będą, to zacznę znowu nagrywać. I dobra, teraz po tej stronie, tak? Tak.
Slimy mogą się spawnować w ciemności i przy świetle. Co jeszcze o tych slime'ach? I niestety znikają, jak się podejdzie za dużo, tak więc muszę tu sterczeć i czekać, aż się jakiś pojawi. I nie ma tak, że się pojawi, a na przykład, nie wiem, pies mi narobi na dywan i muszę pójść i przyjdę i nie będzie slajma. Tak więc też nie fajnie. Chwila, raz, dwa, trzy, cztery. Tu jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Spoko. Straciłem trochę szkła, trudno. Jakoś tak nie mam weny, żeby tak mówić jakoś radośnie, bo się strasznie nie wyspałem, tak więc jak będę mieć taki trochę przymulony głos czasami, albo ziewnę czy coś, to sorry. W ogóle ostatnio się nie wysypiam w te wakacje, takie są te wakacje takie. I też szkoda, że nie będę mieć teraz za bardzo możliwości, żeby nagrywać, bo teraz wyjeżdżam na te kolonie. I nie będzie mieć dużo czasu i nie będę mógł nagrywać. Ale poczekamy, szybko zleci, jak to zawsze wakacje szybko zlecą. 17 chyba wracam i raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O, nawet za dużo zrobiłem. Dobra. Później to poprawię. Na razie nie robię estetycznie, w następnym odcinku, czy tam kiedyś tam w następnym, poprawię tak, żeby było ładnie, super, ekstra, fajnie. I wtedy zejdę, pokażę wam, jak to wszystko wygląda. Żeby mi się browar nie zjarał przy tej burzy. O, ale by były jajca, jakby się browar zjarał. <sighs> Nie chciałoby mi się robić nowego. Dobra. Teraz może coś nie o Minecrafcie, to sobie będę budować i będę przy okazji mówić. Tak, mówiłem coś o Let's Play Spore. Kto zainteresowany, to zapraszam. Let's Play ten będzie... Może nawet dzisiaj uda mi się nagrać. Nie wiem, miałem teraz dość mało czasu, żeby nagrać, dlatego tak nagrywam ten odcinek teraz. Może znajdę tam jeszcze chwilę czasu, to nagram to spore. No, ale chciałbym nagrać, ale wiecie, czas nie pozwala i tak do dupy trochę. Ale nagram, postaram się i może coś z tego wyjdzie. A znając mnie, to pewnie mi się nie chce, nie będzie chciało i pogram sobie w Lola. Tak, nawet ktoś mi kiedyś proponował, żebym zrobił let's playa z Lola. Po polsku. I tak sobie ostatnio pomyślałem, czemu nie?
Tylko że tak... Dobra, pomyśli się. LOL, fajna gra. Też. No i co? Już. Tylko tutaj tak trochę nieestetycznie. Dobra, wiecie co? Ja robię cięcie. Może się zespawnują przy okazji slajmy. Ja tutaj jakoś to urządzę, bo strasznie trochę wygląda tak... No strasznie. No i zaraz się widzimy. To zaraz wracam. Dobra, wróciłem. No, sporo czasu minęło, odkąd nagrałem tą pierwszą część tego odcinka. Tak, no, powiększyłem te dwa pomieszczenia. Tylko nie wiem, czemu slajmy się nie spawnują. Stałem to jak głupi przez jakieś pół godziny i nic. Nie wiem, pomóżcie mi, bo ja nie wiem, o co tu chodzi. Nie wiem, może nie spawnują się na nieoryginalnym. Nie wiem, to są w miarę 5 na 9. Naprawdę nie wiem czemu. I mam ten taki suficik fajny, jej. No i tak to wygląda. Jak na razie. Od razu mówię, że ten odcinek będzie dość krótki, bo to no właściwie to wszystko, co chcę pokazać, co zbudowałem i w ogóle to już zacząłem trochę kopać, żeby tak... Ten tylko, że ta lawa to strasznie mnie tu wkurza. No. I to tyle. Chyba. Naprawdę nie wiem, czemu się slajmy nie spawnują. Oglądałem jeszcze raz tego Minecrafta Polska, robię wszystko tak jak on i dupa. Nie fajnie. Tak, i usunąłem to drewniane to, bo mnie denerwowało. Może coś przeoczyłem, że to nie może być przy świetle czy coś. Nie wiem. Jak ktoś, to mi piszcie. Proszę, piszcie, bo ja nie wiem czemu, a ja chcę, żeby mi się spawnowały. Ja chcę mieć lepkie pistony. Dobra. Idziemy na górę. Nie ma co. <sighs> Kurde, o co tu chodzi? Nie wiem. Nie wiem. I naprawdę sporo czasu minęło, odkąd nagrywałem od cięcia. Nawet zdążyłem pójść do fryzjera i wrócić. Hehehe. Dobra. To już będę chyba powoli kończył. Ła! Lagi! Kurde, spadłem. <sighs> Nie lubię lagów. Dobra. Tak więc ten odcinek był krótki, beznadziejny, bo tylko coś zbudowałem niedużego i to wszystko. Udało mi się zespawnować slime'ów i ogólnie tak mówiłem trochę od rzeczy i no nie fajnie. No ale dobra. Trudno się mówi. O, wilczek. Ale nie mam kości przy sobie. Trudno. No to co, będę kończyć, bo no nie ma co. Sorry, że ten odcinek był taki może trochę nudny i nie wiem, czemu teraz mam takie lagi, że tylko 10 FPS-ów.
No dobra, no. Sorry, że taki odcinek wyszedł jak wyszedł, ale no. Cieszmy się, coś tam zbudowałem, coś tam zrobiłem, coś tam, coś tam. Dobra, widzimy się za 4 tygodnie, jak już wrócę. Zrobię napis i możecie dawać pomysły, co mogę zbudować, bo może jak będę mieć okazję, żeby na chwilę wejść na YouTube'a, to popatrzę tam na te komentarze i... No, to tyle. To cześć, trzymajcie się. Na razie. Pa, pa!